Szczęść Boże, witajcie w ten środowy poranek. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z pierwszej Księgi Królewskiej. Królowa Saby, usłyszawszy o Salomonie, przybyła, aby się osobiście przekonać o jego mądrości przez roztrząsanie trudnych zagadnień. Przyjechała więc do Jerozolimy ze świetnym orszakiem i wielbłądami dźwigającymi wonności i bardzo dużo złota oraz drogocennych kamieni. Następnie przyszła do Salomona i odbyła z nim rozmowę o wszystkim, co postanowiła. Salomon zaś udzielił jej wyjaśnień we wszystkich zagadnieniach przez nią poruszonych. Nie było zagadnienia nieznanego królowi, którego by jej nie wyjaśnił. Gdy królowa Saby ujrzała całą mądrość Salomona oraz pałac, który zbudował, jak również zaopatrzenie jego stołów w potrawy i napoje i mieszkanie jego dworu, stanowiska usługujących jemu, jego szaty, jego podczaszych, jego całopalenia, które składał w świątyni Pana, wówczas doznała zachwytu, dlatego przemówiła do króla. Prawdziwa była wieść, którą usłyszałam w moim kraju o Twoich dziełach i o Twej mądrości. Jednak nie dowierzałam tym wieściom, dopóki sama nie przyjechałam i nie zobaczyłam na własne oczy, że nawet połowy mi nie powiedziano. Przewyższyłeś mądrością i powodzeniem wszelkie pogłoski, które usłyszałam. Szczęśliwe Twoje żony, szczęśliwi Twoi słudzy. Oni stale znajdują się przed Twoim obliczem i wsłuchują się w Twoją mądrość. Niech będzie błogosławiony Pan Bóg Twój za to, że Ciebie upodobał sobie, aby Cię osadzić na tronie Izraela. Z miłości, jaką żywi Pan względem Izraela, ustanowił Ciebie królem dla wykonywania prawa i sprawiedliwości. Następnie dała królowi 120 talentów złota i bardzo dużo wonności oraz drogocennych kamieni. Nigdy nie przyniesiono więcej wonności od tych, które królowa Saby dała królowi Salomonowi. Dzisiaj widzimy królową Sabę, która była zachwycona Salomonem. Była zachwycona jego mądrością. Była zachwycona jego osobą, ale jednocześnie nie była całkiem skoncentrowana na nim. Ten zachwyt, tak jak czytamy, był też skoncentrowany na tych, którzy są wokół niego. Salomon dostrzega bardzo szeroko tą rzeczywistość. My bardzo często, jak kimś się zachwycamy, to tylko się koncentrujemy na nim samym. Nie widzimy tego, co jest wokół niego. Jak wiele dobra wynika z tego, że on jest dobrym, pięknym człowiekiem dla tych, co są wokół niego.
I pomyśl dzisiaj, czy ja umiem się zachwycić drugim człowiekiem? Czy ja umiem wyrazić ten mój zachwyt? Powiedzieć o tym zachwycie, czy jemu samemu, czy komuś, że umiem podzielić się tym, co dostrzegam jako piękno, jako dobro w tym świecie. Może to, że ja umiem się kimś zachwycić i o tym opowiedzieć, jest największym skarbem. Większym niż ten, który mogę gdzieś schować głęboko, czy który mogę strzec. Czy nie tęsknisz za słowami, które mogą być skarbem w naszym życiu? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.